Kochaj póki masz, bo przyjdą dni i będziesz miał smutną twarz. Boże, dziękuję Ci za słowo, za to, że mogę żyć z podniesioną głową. Tęsknię za mamą i za tatą, tutaj jeszcze za tą ziemską kratą. Kiedyś tam, wspólnie w niebie, spotkamy się, tato, na kolacji u Ciebie. Dzisiaj tutaj w Rzeszowie dla ludzi, aby serca ich do życia obudzić. Chciałem powiedzieć takie ostatnie moje marzenie. Kiedyś moim marzeniem było, kiedy zaczynałem rapować, abym hip-hop mógł być kierowany do starszych ludzi w tym kraju. Do ludzi, którzy już przeżyli swoje lata. Cieszę się, że dzisiaj mogłem być przed tą starszą społecznością w moim kraju. Mam dla Państwa ogromny szacunek i zrozumienie tego, jak wielu z Was przeżyło wiele trudnych chwil w życiu i czasami młodzież Was nie rozumie. Gdzieś tam się zaśmieją, skrytykują i tak dalej. Dzisiaj mam dwadzieścia dziewięć lat, jeszcze nie jestem jakimś tam starszym człowiekiem, ale, ale przeżyłem swoje, zobaczyłem i widzę, jak, jaki jest wzrost niemoralności. I chciałem powiedzieć wam, że Bóg wam bardzo kibicuje. Jest takie fajne słowo, tak jak powiedziałem dzisiaj w moim przekazie, koroną starców jest ich siwizna. Dla mnie dzisiaj symbol siwych włosów, kiedy one są na głowie, przypomina mi o tym, że wielu ludzi przeżyło wielkie rzeczy już w życiu. Przeżyli trud i to doprowadziło ich do tego miejsca, w którym są. Niech wam Bóg błogosławi. Szczerym sercem błogosławię wszystkich ludzi w tym kościele. Cieszę się, że mogłem tutaj być. E, tak jak powiedziałem, nie myślałem dziesięć lat temu, że będę mógł stanąć przed moimi rodakami, którzy kiedyś mieli o mnie złe zdanie. Dzięki Bożej łasce dzisiaj, dzięki Tobie, Jezu, stoję dzisiaj tutaj przed tymi ludźmi. Mogę mówić o, o wielkiej prawdzie Ewangelii, o tym, że kochasz ich, że kochasz mnie i że tak naprawdę w Tobie jesteśmy równi. Nie ma lepszych i gorszych, nie ma, nie ma. Wszyscy jesteśmy tacy sami w Twoich oczach i za wszystkich z nas umierałeś tak samo. Nie wiem, czy to nie będzie za wiele, jeśli poproszę was, abyśmy wstali. Za chwilę poproszę o włączenie tego podkładu muzycznego. I takim spokojnym tonem, może w rytm tej muzyki powiemy sobie Abba, Ojcze, Abba, Ojcze. Nie wiem, to chyba nie za dużo. Ale to takie przesłanie, abyście wiedzieli, że Bóg jest naszym Ojcem. Oprócz tego, że jest naszym Bogiem, Bóg jest naszym kochanym tatą. Tym tatą, który bardzo, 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 to bardzo was kocha i błogosławi. Eee, chciałem prosić pana nagłośnieniowca o włączenie pierwszego podkładu muzycznego. Ciekawe, jaki będzie odzew. Czy słyszą nas na zakrystii?
Abba, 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 o, Abba, Ojcze, to dla tych ludzi, niech Twój święty duch ich serca obudzi. Ty się nie wstydzisz muzyki hip-hopu, to dla wszystkich starszych i młodszych ludzi. Chcemy do życia obudzić ich w kościele. Kochasz ich zawsze, a nie tylko w niedzielę. Dla każdej mamy i bobasa w wózkach ślę pozdrowienie dla pana Józka i dla pani Helenki w kościele. Kocham Cię, Boże, nie tylko w niedzielę. Niech poselstwo Ewangelii płynie w tym kraju. Jestem żołnierzem na miłości haju. Abba, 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 Abba. Niech Bóg błogosławi tego Pana. Podbijam spokojnie i mówię sztama. Dziękuję bardzo za przybicie piątki. Kocham Pana Boga nie tylko w piątki, we wtorek, w środę, w czwartek, w samochodzie. Słowo Boże wpisane mam w dowodzie. Czytam Ewangelię, przecież po to mam oczy. To dzięki niej wiem, w którą stronę kroczyć. Boże, błogosławię tych wszystkich ludzi. Chcemy do życia po prostu ich obudzić. Abba, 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 Abba. Dziękuję bardzo. Możemy wyłączyć muzykę. Jeśli twój wnuczek powie ci, że nie umiesz rapować, to powiedz mu, to ty nie umiesz, wnuczku. I powiedz mu wtedy: Abba, Ojcze, Abba, Ojcze. Możemy zaskakiwać młodych ludzi i zawsze jesteśmy na topie. Niech wiedzą, że to nie muzyka jest zła, tylko ludzie, którzy ją zrobili, jest, y, zrobili źle. Muzyka może mieć piękne przesłanie. I dzisiaj w rytm hip-hopu mówiliśmy do Boga: Abba, Ojcze. Niech ten Ojciec Niebieski błogosławi was wszystkich. Jezu, dziękuję Ci, że dzisiaj mogłem wspólnie z moimi rodakami w rytm tej muzyki mówić Abba, Ojcze. Kocham każdego z nich i dziękuję Ci, że miałem tę sposobność. Oddaję głos do studia w Warszawie. Dziękuję.
Tutaj studio w Warszawie, usiądźcie sobie. Co myślicie o tym, żeby w naszym kościele od, w czasie mszy świętej, tak od czasu do czasu? Może być? <laughs> Nie wiem, czy nasz pan Michał będzie potrafił, ale trochę go podszkolimy. Wyślemy go do Dobromira na, na kurs. Kochani, jak wiecie, zawsze y, mamy drugą część katechezy, w czasie której będziemy zadawać pytania naszemu gościowi. Mam nadzieję, że tych pytań zrodziło się wiele. Jeśli ktoś ma pytanie, to podnosi rękę do góry, ja podchodzę z mikrofonem y, i, i będzie takie pytanie można zadać, a Dobromir myślę, że Że będzie, że będzie chciał odpowiedzieć.
Chciałem, Dobromir, Ci bardzo podziękować za to świadectwo. Ja od wczoraj w szkole w piątym liceum w Rzeszowie, to jest szkoła sportowa, czytałem Twój wywiad z Frondy i na tyle ten wywiad, myślę, wzbudził zainteresowanie, że dzisiaj troszkę jest uczniów z tej szkoły, tutaj między innymi z klasy psychologicznej, tam widziałem też sportowców. Chciałbym, żebyś jakiś taki krótki przekaz dla tej młodzieży, także przypuszczam, że są z innych szkół tutaj, yy, odnośnie wyborów życiowych, żebyś powiedział coś.
Ech. Wiem jedną rzecz, że jeśli chciałbym, mógł, mógłbym coś powiedzieć każdemu z was, z młodych ludzi, to przede wszystkim Bóg stoi po waszej stronie i, i chyba taka najważniejsza prawda, żebyście zdali sobie z czegoś sprawę, to wasze życie może mieć ogromny wpływ na życie wielu młodych ludzi, kolejnych pokoleń w tym kraju. Niestety wielu z was dzisiaj nie wierzy w to, nie ma tej wizji, nie ma poczucia tego, że wy i wasza edukacja za chwilę, lada moment, to wy będziecie siedzieli, możecie przynajmniej, macie szansę kształtować kolejne pokolenia, dać, motywować nowych ludzi, nowe pokolenia do tego, żeby żyły inaczej. E, Jesteście wojownikami na drodze życia. System i wiele rzeczy dookoła będzie walczyło o to, żeby wasze umysły otępiały, żebyście stali się próżni, żebyście korzystali raczej z telefonów, z Facebooka, z tego, z tamtego. A Bóg mówi, korzystaj z rozumu, korzystaj z serca, bo ponad wszystko chciałbym ci błogosławić. Szukajcie mądrości, bo to od was zależy, jak bardzo będzie błogosławiony ten kraj w przyszłości. Naprawdę. To nie są czcze słowa. Dzisiaj widzę, że coraz mniej jest ludzi, którzy wierzą w to, że mogą mieć wpływ na ten kraj. Dziękuję.
Dobromir, czy Boża łaska w taki sam sposób jak w twoim życiu i w twoim sercu zadziałała w życiu twojego rodzeństwa? Co się z nimi dzieje? Jak to wygląda teraz?
Mam dwóch braci i siostrę obecnie. Po śmierci taty bardzo pokłóciłem się z moim jednym z braci, z najstarszym, który, miałem wrażenie, doprowadzał do różnego rodzaju malwersacji finansowych i, i zależało mu bardzo na tym, żeby przejąć całą posiadłość po tacie i tak dalej. I było mi bardzo przykro, bo, bo to pokazywało jakby jego serce, brak takiego szacunku dla taty. I uległem takiemu, takiej złości, ale, ale rok temu się pogodziliśmy, podaliśmy sobie rękę, przeprosiliśmy siebie. E, Obecnie jest tak, że mamy relację z Arturem fajną. Myślę, że ona zaczyna się gdzieś kształtować, budować. Mam fajną relację z moim bratem, z moją siostrą. Każdy z nich ma już swoje życie rodzinne, dlatego, dlatego no jakby nie, nie, nie widzimy się tak często jak, jak kiedyś. Najbliższą relację właściwie zawsze miałem z moim bratem Radkiem. Czy oni idą drogą Boga i wiary? Nie mam prawa o tym mówić, ani tego oceniać. Na pewno jest w ich życiu lepiej niż było kiedyś, jest dobrze, mogę powiedzieć. Życzę im jak najlepiej, błogosławię ich, kocham ich wszystkich bardzo. Ja obecnie jeszcze e, jestem kawalerem, myślę, że już niedługo poznałem fajną dziewczynę, która bardzo mi się podoba i, i też wspólnie pomaga mi realizować moje projekty w fundacji, w której pracujemy razem z młodzieżą, jesteśmy kadrą. Także jestem dobrej myśli, że niedługo wszystko się poukłada też jakby w tej sprawie.
Proszę bardzo. Pan Józef chce coś powiedzieć.
Jak zawsze ojciec doktor trzyma mikrofon i w każdej chwili może mi wyłączyć, ale państwo zaprotestują.
Pan Józef tego nauczył mnie już, żeby nie dawać mu mikrofonu do ręki.
Proszę państwa, ja chcę tak powiedzieć tylko. Ponad czternaście lat pracuję jako wolontariusz z młodzieżą, tą młodzieżą trudną. I to wszystko, co pan powiedział, jest bardzo piękne, bardzo wzruszające. I chciałem tutaj przygadać ojcu doktorowi Wiktorowi i podziękować mu za to, że po raz pierwszy chyba w tej historii katechez, jakie się prowadzi, przed tym mikrofonem stawali intelektualiści, ludzie wybitni umysłowo i podziękować za to, że właśnie dzisiaj ojciec pochylił się nad tymi najbardziej pokrzywdzonymi, nad tą zachwianą młodzieżą, której reprezentantem jest Pan. I chcę również nie zgodzić się z Panem. Posłuchałem tej pierwszej wypowiedzi, to znaczy Pan to świadomie użył, świadczy o wielkiej jego skromności, że wszystko zawdzięcza Panu Bogu. A ja chcę powiedzieć tak, Pan Jezus nie chce być źle zrozumiany, bo nie będę się buntował, chociaż wiemy, że w historii było wielu takich, którzy buntowali się, ale to rodziła ludzka niedola, ten bunt przeciwko Bogu. I Pan mówił, że wszystko zawdzięcza Bogu. Ja się z tym zgadzam, ale trzeba pamiętać o tym, że Pan Jezus jest miłosierny i wyciąga do każdego rękę, ale tę rękę trzeba uchwycić, za tą ręką trzeba pójść i Pan to uczynił. Bo gdyby Pan tego nie zrobił, to wtedy sytuacja byłaby inna. I dla mnie, proszę Pana, ja chcę Panu powiedzieć, ja już mam trochę więcej jak dwadzieścia lat, dla mnie Pan jest bohaterem z krwi i kości. I takiego bohatera z krwi i kości ujrzeliśmy właśnie Panu. Ja pracuję z młodzieżą i wiem, że nad tą młodzieżą trzeba się szczególnie pochylić. Tej młodzieży trzeba szczególnie współczuć. Kończąc, bo jestem już poklepywany po plecach, wiem o co chodzi. W związku z powyższym chciałem Panu życzyć, aby najwspanialszy mistrz i nauczyciel, którego rękę Pan uchwycił i który Pana prowadził, aby Panu dał jak najwięcej sił, dużo zdrowia, by właśnie naszą młodzież, tą młodzież, która znajduje się nieraz w trudnej sytuacji, prowadzić na właściwą drogę. Dziękuję. Amen.
Wspominałeś w swojej wypowiedzi o spotkaniach z młodzieżą w szkołach. Chciałem zapytać, jaki charakter mają te spotkania i czy przyjeżdżacie wszędzie, gdzie was zaproszą?
Przyjeżdżamy wszędzie, gdzie nas zaproszą. Charakter tych spotkań jest charakterem profilaktycznym. Pozwolicie Państwo, że usiądę, już nie będę wstawał. Charakter jest taki, przez wiele lat słuchałem profilaktyki, w której mówiło się o tym, że nie wolno brać, zakazywało się młodym ludziom. Z doświadczenia jednak wiem, że zakazany owoc smakuje najlepiej. Więc niestety tak się to głupio utarło. Dzisiaj wychodzimy do młodych ludzi z takim przesłaniem, nie ma sensu brać. Statystyki pokazują, że coraz więcej młodych ludzi umiera, ma zniszczony układ nerwowy, żyją w depresji, w samozniszczeniu, a dilerzy, którzy często sprzedają narkotyki, nawet nie chcą dotknąć tych narkotyków, ani z nich korzystać. Dlatego motywujemy ludzi do tego, aby byli pełni świadomi tego, co biorą i że już nie ma sensu brać, że mogą żyć innym życiem, że można żyć inaczej. Poprzez muzykę hip-hopową, czyli wyjście i takie freestylowanie. Chciałbym, żebyście Państwo wiedzieli, że to, co dzisiaj zarapowałem, nie było gotowym tekstem, tylko jest to na bieżąco brane z głowy. To są teksty, które układam, to jest tak zwana, w hip-hopie to jest taka sztuka freestylowania, czyli tego wszystkiego, co, co ci przychodzi na bieżąco do głowy. I w taki sposób podchodzimy do młodych ludzi, inspirujemy ich, zaczepiamy ich, rozmawiamy z nimi, pokazujemy im, że można ciekawie żyć bez używania narkotyków, być fajnym, na fali, na czasie i wcale nie wstydzić się Pana Jezusa. A jeśli chodzi o spotkania, to tak, realizujemy je poprzez to, że przyjeżdżamy, umawiamy się wcześniej. Najlepiej jest po prostu dogadać się z panią pedagog, aby skontaktowała się z nami. Wtedy dogadujemy takie spotkanie, przyjeżdżamy do danego miasta, realizujemy taki projekt i wracamy do siebie.
Czy ktoś jeszcze?
Dodam może od siebie, że jeśli chodzi o, o te projekty w szkołach, one są realizowane przez naszą fundację. E, pozwoliłem sobie tutaj, bratu, tak jak powiedziałem wcześniej, dać takie zaproszenia do pomocy w realizacji tego projektu, dlatego że szkoły dzisiaj nie mają niestety środków na te, na, na, na te projekty i my podajemy oficjalnie taką ulotkę, numer rachunku, na którym można pomóc wspierać tego typu projekty z, z, z uwzględnieniem tego, że Państwo chcecie widzieć, jak to jest robione, na co to wszystko idzie i tak dalej. I wielu ludzi na terenie województwa łódzkiego wzięło w tym udział. Dotarliśmy do wielu szkół, zakładów poprawczych, zakładów karnych. I za te pieniądze kupiliśmy sprzęt nagłośnieniowy, dzięki któremu możemy funkcjonować i jakby realizujemy go dzisiaj systematycznie w, w miejscach oświaty, w domach dziecka. Dlatego, że domy dziecka nie mają na takie rzeczy pieniędzy. Zakłady poprawcze również, wiele szkół w miejscowościach podmiejskich tak samo. Dziękuję.
Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania?
Ja mam takie pytanie, czy również ten projekt może być zrealizowany za granicą?
Myślę, że tak, jak najbardziej. Tylko że wszystkiego, wtedy wszystkie szczegóły musielibyśmy omówić na spokojnie, a, a spotykając się gdzieś na boku. Mamy naszą stronę internetową dla Państwa wiadomości. Ona nazywa się w w w kropka rap pedagogia kropka p l. Tam są wszystkie dane odnośnie projektu, nasze dane kontaktowe i, i wtedy się zwaniamy się i ustalamy wszystkiego rodzaju szczegóły.